Halo, halo, cześć, siemanko, ja jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym odcinku z The Escapist. Na moim kanale oczywiście. W dzisiejszym odcinku będziemy dalej starać się zdobyć paliwo, żeby chociaż ten pierwszy item był w tym więzieniu, prawda? Ale na pewno tak, potrzebujemy do tego munduru, prawda, strażnika, ale zanim to zaczniemy robić w ogóle, to może stawmy się najpierw na porannym apelu, żeby nie było później przypału i w ogóle. Hans i Levi, masz śrubokręt, no kurde. W sumie masz tańszy, to wezmę od Kacpra, o. Dobra, idę to szybko sobie rozwalić od razu, czy już było, wiecie, gotowe i w ogóle. A, ja już mam rozwalone. Dobra, no to w takim razie idziemy. A, tu nie ma nic, dobra. To w takim razie zmarnowałem trochę, ale dobra, nieważne. Potrzebuję na pewno fake fence dzisiaj zrobić i to jest taki mój malutki priorytet, żeby ten fake fence jednak był, bo może dzisiaj się uda uciec, chociaż w to wątpię, ale może się uda, nie? Trzeba wierzyć, słuchajcie, trzeba wierzyć. Latarkę na pewno nie, latarki nie, po co mi latarka? Patrzcie, kurde, i będzie tu siedział, dobra. Zróbmy to w czasie wolnym, czyli na przykład po pracy na przykład to zróbmy. Nie, po pracy będę chciał iść po paliwo. Znaczy po paliwo, po tamten item w sensie, nie? Fake fence, halo, czy ktoś z was ma kabelki? Nie ma nikt, cholera. Nie macie kabelków w ogóle? Jesteście zerem, jesteście zerem, nie macie nic wspólnego z zerem. Dobra. Kask mamy chyba bodajże. Dobra. Dobra, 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 pyk. W ogóle możecie też napisać, jak wam się seryjka jeszcze podoba, czy wam się na przykład podoba jeszcze seryjka z Raymana, czy wam siadła i w ogóle, i w ogóle. Będę wam za to wdzięczny. Dobra, lecimy od razu tak. Bierzemy sobie obcążki, bierzemy sobie to i lecimy szybko po tej itemy. Halo, halo, księdzu, ty masz coś na sprzedaż ciekawego? Nie masz nic ciekawego, ziomek, więc od ciebie nic nie odkupię niestety. Siema, siema, proszę sobie stąd iść, panie Lewagway. Dobra, bierzemy ten śrubokręt, chyba sobie weźmiemy w razie W. I idziemy, dobra.
Dobra, czyli tam jest wyjście na dach. Dobra, dobrze wiedzieć. <laughs> Ja myślałem, że tam jest wentylacja jeszcze jakaś dalej. No, kurde. Holy shit. Ja pierdzielę, ile faili w ogóle podczas 3 minut. Ile faili ja zdążyłem strzelić. Jak to mi w celi nie było? Przecież byłem w celi, ziomek. O co ci chodzi? Dobra, tam ta... Straciłem, kurde, itemy. Ja wychodziłem z gry? Nie, ja już nie wychodziłem z gry, to cholera. Aha, bo straciłem, aha. Dobra, ale to sobie już możemy w sumie wziąć. Ten śrubokręt tylko nieszczęsny. Nie, walić ten śrubokręt w sumie. Pewnie, że tak. Zdążymy to zrobić na teraz? Nie, zobaczymy, spróbujemy. Nie tutaj, tylko tutaj. I tutaj. Dobra, mamy to. Żarówka halogenowa, paliwo poranku. Wracamy, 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 wracamy. Dobra, pięknie. Mamy to. I idziemy, jak gdyby nigdy nic, idziemy sobie na śniadanie. Ten fake fence cholera jeszcze potrzebuję. Z fake fence'em mogą być dużo większe problemy. Siema, siema, jestem tutaj, elo, elo. Dobra, idziemy dalej. No, z fake fence'em mogą być dużo większe problemy, widzowie. Ale dobra, mamy tak. Paliwo plus zapalniczka plus metalowa rura to było ten. Mamy silnik, dobra, jest silnik. Mamy pierwszy item tutaj nasz, więc idziemy sobie stworzyć od razu ten. Idziemy sobie od razu włożyć do naszych sań tutaj i zobaczymy, co nam będzie dalej potrzebne, nie? Dobra. Kompas domowej roboty. Miska z wodą plus igła magnetyczna plus korek. No właśnie. A ja nie wziąłem tej miski. Oh my shit. No, to ten. Dobrze jest, widzowie. Idziemy do naszej normy robotniczej, zrobimy sobie naszą normę i nie masz nic ciekawego.
Dobra. Niech nos swędzi, kurwa. No się nie swędzi mnie. Dobra, jeszcze ostatnia dostawa i będziemy szukać teraz tego. Będziemy szukać, widzowie, teraz tego. Żyłki. Żeby zrobić fake plant, bo bez tego nie zrobimy nic w takim razie. Dobra, let's go. Nic ciekawego. Jestem w sumie tutaj bliżej, mam tu sobie najpierw tą tę celę przeszukamy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Nic ciekawego. Dwie linki dosłownie potrzebuję, widzowie, naprawdę. Jest jeszcze jedna linka, jeszcze jedna linka, jeszcze jedna linka, jeszcze jedna linka. I będziemy mogli uciekać z tego więzienia, widzowie. Jeden kabel tylko. Widzowie, proszę, proszę, jeden kabel, jeden kabel, please, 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 please. Dobra, nie ma. One more kabel, please. Oh fuck. Będę musiał odkupić od kogoś, to nie ma żartów, widzowie. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma kabla, nie ma kabla. Fuck, lecz. Oh fuck. Dobra, jeden kabel, widzowie, jeden kabel, jeden kabel. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Ja z tego więzienia chcę dzisiaj uciec. W sensie nie w tym odcinku, tylko w dniu, w którym, wiecie, to nagrywam i w ogóle. A nagrywam to 19 sierpnia, widzowie, a wy ten widzicie pewnie odcinek 20, albo 21, albo 30 nawet, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, którego wy go będziecie widzieć. Nie ma. Idź, idź, idź. Dobra. Nie ma kabla. To lekka lipa, widzowie. Czas na ćwiczenia mamy, spoko. Pasowałoby, żeby ktoś miał na sprzedaż kabel, nie? Tak to ja tej nocy nic nie zrobię. Albo będziemy czekać na kolejny dzień i będę szukał sobie kabla już tak poza kamerami, albo no nie zrobimy nic. I chyba raczej tak zrobimy. No, raczej na pewno trzeba tak będzie zrobić. No, bo ja nie mam kabla. No i w ogóle mam w dupie, że tu jest dziura, nie? Przeszedł gościu obok tego, nie zareagował w ogóle. Dobra. Czas wolny mamy. Ojejku, jejku, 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 jejku. Jeżeli będę miał fake fence, to dzisiaj będę mógł zrobić dużo itemków już. Znaczy, dużo. No, jeden item będę mógł w stanie zrobić, nie?
Dajcie mi kabel, proszę was, kurde, ziomki. Dlaczego mi kabla nie chcecie dać? O, Marcel, proszę cię, mi kabel. Dwie folie, zapalniczka oraz łom. Dziękuję bardzo, Marcelu, za obecność na odcinku, ale teraz proszę spierdalać. <laughs> No nie ma, kurwa, nie ma kabla nikt. Fuck that shit. Dlaczego nikt kabla nie ma? Zmieniło się? Nie. To jest ten mój... O, fake fence się naprawił. O nie, najgorzej. No i co ja mam teraz zrobić? A nie zrobię teraz nic. Widzę, zrobię po prostu cięcie i będziemy widzieć się, jak po prostu znajdę kabel, a jeżeli nie, no to w przyszłym dniu, bo no bez kabla jest sobie w miejscu, nie zrobię nic, także cięcie. Dobra, widzowie, następnego dnia udało mi się kabel znaleźć, więc robimy po prostu cięcie i widzimy się wieczorem, no. Dobra, widzowie, jest wieczorny apel. Zobaczymy, co nas tutaj będzie czekało teraz. Mówię, musimy zrobić tylko jeden item w sumie, nie? Czy tam dwa. Ach, niestety. Pam, pam, pam. Czekajcie, tu jest moja prawa ręka. A, no dobrze, zgadza się wszystko. Nie zwracajcie uwagi w ogóle, co ja robię. Tak mi coś naszło, taka myśl jedna, ale... No tak, bo ja bednami straciłem przecież. Zapomniałem sobie o tym kompletnie. Dobra. Bierzemy tak, bierzemy nasz mundur tutaj. Bierzemy to, bierzemy to. I idziemy. Dobra, powolutku, powolutku. Dobra, go. To, to, to i tyle. Pyk, go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra. Dobra, pyk. Mamy to. Teraz tak. Ściągamy to, zakładamy sobie to na spokojnie. To sobie też w sumie odłożę, bo tego nie potrzebuję teraz. I tak, pyk.
Okej. Aha, dobra. Korek i ta igła jeszcze, słuchajcie, pyk. Igła magnetyczna, tak, no robimy kompas. Mamy kompas domowej roboty, dobra. Dobra. No i tyle, no. Z celi nie będziemy wychodzić, bo to jest samobójstwo teraz. Także ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. A w przyszłym odcinku może się nam uda uciec, także dzięki, trzymajcie się i elo elo.